Szybkie rozwiązywanie nierówności z wartością bezwzględną. Omówimy sobie metodę graficzną. Popatrz, takie nierówności możesz rozwiązać bardzo szybko metodą graficzną, używając osi liczbowej, gdy po prawej stronie jest stała liczba, a po lewej wartość bezwzględna. No tutaj mamy utrudnione zadanie, bo mamy minus przed x-em. Musimy sobie to jakoś zamienić, tak aby pozbyć się tego minusa. Dobra, skorzystamy sobie z własności wartości bezwzględnej, mianowicie a odjąć b, wartość bezwzględna jest równe wartość bezwzględna b odjąć a. Z tej wartości bezwzględnej możemy sobie wyprowadzić, że mamy minus x plus 7 pod wartością bezwzględną jest równe 7 odjąć x. I teraz korzystając z tej własności otrzymujemy, że to jest równe x minus 7. No i teraz skorzystamy sobie z osi liczbowej. Popatrz, zaznaczę sobie 0 najpierw. Następnie zaznaczam sobie siódemkę. Ta funkcja jest jakby przesunięta o 7 pozycji w prawo, więc zaznaczam sobie siódemkę. Zaznaczam sobie liczbę po lewej i po prawej stronie tej siódemki stojącą o 5 pozycji w prawo, czyli 7 plus 5 jest 12, czyli ja sobie zaznaczę gdzieś tutaj 12, tu mamy x. I po lewej stronie od siódemki zaznaczę sobie liczbę stojącą o 5 pozycji w lewo, czyli 7 odjąć 5 jest 2. No i teraz muszę zaznaczyć wszystkie x zgodnie z tą nierównością, czyli to będzie taki przedział od 2 do 12, otwarty obustronnie. I to jest rozwiązaniem naszej nierówności, czyli x należą do przedziału. Więcej o tym sposobie dowiesz się z filmu opisie, gdzie w formie korepetycji omawiam dłużej rozwiązywanie wartości bezwzględnej metodą graficzną. Pozdrawiam.